To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Gamifikacja w UX, kiedy działa, a kiedy jest tylko zbędnym dodatkiem. Czym jest gamifikacja w UX? Gamifikacja to wykorzystanie mechanizmów znanych z gier w produktach, które grami nie są, aby zwiększyć zaangażowanie i motywację użytkowników. Nie chodzi w niej o tworzenie gry, lecz o inteligentne zastosowanie jej elementów, by użytkownicy chętniej korzystali z produktu. Przykładami popularnych mechanizmów gamifikacji są punkty, odznaki, rankingi, poziomy, paski postępu, nagrody i bonusy. Dlaczego firmy i projektanci UX coraz częściej sięgają po gamifikację? Firmy wdrażają gamifikację, ponieważ pomaga ona zwiększyć zaangażowanie klientów, poprawić retencję i wpływać na decyzje zakupowe. Mechanizmy takie jak nagrody czy poziomy motywują użytkowników do częstszego korzystania z produktu i budowania lojalności wobec marki. Gamifikacja może również usprawnić onboarding, zmniejszając potrzebę wsparcia. Dobrze zaprojektowana, przekłada się na długoterminową wartość klienta i przewagę konkurencyjną. Gamifikacja zwiększa zaangażowanie użytkowników tylko wtedy, gdy jest dobrze zaprojektowana i ma sens w kontekście produktu. Kiedy gamifikacja działa? Gdy jest powiązana z motywacją użytkownika. Duolingo wykorzystuje mechanizm streaków, serii dni nauki, aby zmotywować użytkowników do codziennego powtarzania materiału. Zdobywanie punktów i odznak sprawia, że nauka staje się bardziej angażująca. Dzięki temu użytkownicy wracają codziennie, by nie przerwać swojej serii. Habitica skutecznie stosuje gamifikację, ponieważ jest ściśle powiązana z motywacją użytkowników do budowania dobrych nawyków. Tworzą oni listy zadań, takich jak ćwiczenia, nauka czy czytanie, a ich wykonanie nagradzane jest punktami doświadczenia, złotem i odblokowaniem nagród w grze. System opiera się na wewnętrznej motywacji. Użytkownicy chcą być bardziej produktywni, a Habitica nagradza ich za realne postępy. Jest też elastyczna, pozwalając dopasować cele do indywidualnych potrzeb. Gdy dodaje realną wartość, Too Good To Go motywuje użytkowników do ekologicznych zachowań, nagradzając ich odznakami za ratowanie żywności przed wyrzuceniem. System statystyk, na przykład uratowałeś x posiłków, sprawia, że użytkownicy widzą realny wpływ swoich działań. Apple Watch i Fitbit zachęcają do aktywności fizycznej dzięki systemowi pierścieni aktywności i codziennych wyzwań. Wizualizacje postępu oraz drobne nagrody, takie jak odznaki za osiągnięte cele, pomagają utrzymać zdrowe nawyki. Gdy łączy nagrody z rzeczywistymi korzyściami. Vitality, dostępny w niektórych ubezpieczeniach zdrowotnych, nagradza użytkowników za aktywny tryb życia poprzez zniżki na składki, karty podarunkowe lub tańszy dostęp do siłowni.
Punkty zdobywa się za kroki, ćwiczenia czy badania profilaktyczne, co łączy gamifikację z realnymi korzyściami zdrowotnymi i finansowymi. Recyklbank nagradza użytkowników za działania proekologiczne, takie jak recykling czy oszczędzanie energii. W zamian za aktywność użytkownicy otrzymują punkty, które można wymieniać na zniżki w sklepach, bilety do kina lub inne nagrody. Gdy pomaga zmieniać zachowania i nawyki. Nike Run Club pozwala użytkownikom wyznaczać cele biegowe i zdobywać nagrody za ich realizację, co skutecznie wspiera długoterminowe nawyki związane z aktywnością fizyczną. Gdy nie zmusza do rywalizacji, jeśli użytkownik jej nie lubi. Aplikacja Forest pomaga skupić się na pracy lub nauce, nagradzając użytkownika za czas spędzony bez telefonu. Za każdą udaną sesję koncentracji użytkownik sadzi wirtualne drzewo, a z czasem może stworzyć cały las. Brak rywalizacji z innymi sprawia, że nagrody są czysto indywidualne i wspierają lepsze nawyki bez presji. Kiedy gamifikacja jest tylko zbędnym dodatkiem? Gdy frustruje użytkowników. Program lojalnościowy popularnej sieci kawiarni wymaga na przykład 50 zakupów, aby zdobyć niewielką nagrodę, co może wywoływać frustrację. Jeśli wysiłek jest nieadekwatny do nagrody, mechanizm przestaje działać motywująco. Google Local Guide zmieniło zasady zdobywania punktów i odznak, przez co użytkownicy, którzy wcześniej włożyli wiele pracy w recenzję, poczuli się oszukani. Gdy zachęca do niepożądanych zachowań. Popularna aplikacja do zamawiania przejazdów stosowała system nagród, który motywował kierowców do długich godzin pracy, co mogło prowadzić do przemęczenia i zwiększać ryzyko wypadków. Platformy do zamawiania jedzenia z dowozem stosują systemy bonusów i tajemniczych nagród, które skłaniają kurierów do pracy ponad siły, co negatywnie wpływa na ich zdrowie i bezpieczeństwo. Gdy mechanika jest sprzeczna z celem produktu. Aplikacje bankowe czasem wprowadzają rankingi typu najlepszy oszczędzający, co dla wielu użytkowników jest zbędne i rozpraszające. Zamiast tego oczekują oni prostoty i szybkości transakcji. Niektóre sklepy internetowe dodają system misji, jak na przykład obejrzenie 10 produktów lub dodanie 5 rzeczy do koszyka, co może irytować użytkowników zamiast ich angażować. Gdy zniechęca użytkowników. Opaska fitness monitorująca aktywność pokazywała tylko wyniki najlepszych użytkowników, co mogło demotywować początkujących. Niektóre aplikacje przesadzają z powiadomieniami „wracaj, stracisz swoją serię”, czy „zostało tylko 5 godzin na zdobycie bonusu”. Nadmiar presji może powodować irytację i prowadzić do odinstalowania aplikacji. Jak zaprojektować dobrą gamifikację? Zrozum użytkownika, co go motywuje. Nie każdy reaguje na te same bodźce, dlatego ważne jest dopasowanie mechanizmów do grupy docelowej. Dla jednych kluczowe będą nagrody, dla innych satysfakcja z postępów. Określ jasny cel gamifikacji, czy chcesz zwiększyć zaangażowanie, lojalność czy retencję.
Mechanizmy powinny wspierać konkretne działania użytkownika, a nie być jedynie ozdobnikiem. Testuj rozwiązania. Gamifikacja działa tylko, jeśli użytkownicy faktycznie się angażują. Przeprowadzaj testy A, B, analizuj dane i optymalizuj elementy, które działają najlepiej. Nie przesadzaj, czasem mniej znaczy więcej. Nadmiar mechanizmów może przytłoczyć użytkownika, zamiast go motywować. Skup się na prostych, ale skutecznych rozwiązaniach. Gamifikacja nie powinna zastępować dobrze zaprojektowanego UX. Jeśli aplikacja jest nieintuicyjna, dodanie punktów i odznak nie sprawi, że użytkownicy ją pokochają. Powinna wspierać doświadczenie użytkownika, a nie je komplikować. Nie kopiuj mechanizmów gier oderwanych od celu aplikacji. To, co działa gdzie indziej, niekoniecznie sprawdzi się u ciebie. Każdy produkt ma swoją specyfikę i potrzeby użytkowników. Dobra gamifikacja daje realną wartość. Najlepsze systemy oferują nagrody, takie jak zniżki, oszczędność czasu czy dodatkowe funkcje, które zwiększają zaangażowanie i lojalność użytkowników. Autorka Adrianna Wojciechowska, Ośrodek Przetwarzania Informacji, Państwowy Instytut Badawczy. Specjalistka UX, UI, inżynier architekt. Projektuje intuicyjne i funkcjonalne doświadczenia użytkownika, łącząc analizę potrzeb z estetyką i użytecznością. Współpracowała z klientami z Arabii Saudyjskiej, Wielkiej Brytanii i Polski, uczestnicząc w każdym etapie procesu UX, UI. Specjalizuje się w projektach z branży fintech, bankowość, trading, insurtech i e-commerce. Pracowała nad produktami SaaS, B2B i B2C. Obecnie pracuje jako specjalistka w Ośrodku Przetwarzania Informacji, Państwowym Instytucie Badawczym, tworząc nowoczesne i użyteczne rozwiązania cyfrowe.